Wiosna już nadchodzi, zima odejść nie chce, nocą jeszcze mrozi, śniegiem pruszy jeszcze. Marzanno, Marzanno, ty zimowa panno, dziś cię utopimy, bo nie chcemy zimy. Marzanno, Marzanno, ty zimowa panno, dziś cię utopimy, bo nie chcemy zimy. Odpłyń wraz z lodami daleko do morza, niechaj wreszcie przyjdzie do nas wiosna chorza. Marzanno, Marzanno, ty zimowa panno, dziś cię utopimy, bo nie chcemy zimy. Marzanno, Marzanno, ty zimowa panno, dziś cię utopimy, bo nie chcemy zimy.
Wiosnę. I dlatego my właśnie, no w Mołdawii zaczęła się trochę wcześniej wiosna, ale w Polsce zaczęła się niedawno. Dlatego dzisiaj właśnie robimy tą uroczystość, żeby już na dobre pożegnać zimę. No ale żeby zima tak naprawdę odeszła i już nie wróciła, bo my wszyscy kochamy wiosnę, prawda? Wszystko budzi się do życia, wszystko jest zielone, kolorowe, jest piękna pogoda. Możemy częściej być na dworzu, chodzić na spacery, do parków. No i dlatego dzisiaj byliśmy właśnie w parku i byliśmy na długiej wycieczce, żeby zobaczyć, że wiosna już się obudziła. No ale żeby tradycji stało się zadość, to musimy jeszcze naszą kukłę, naszą zimę pożegnać na dobre. A żeby ją pożegnać, to musimy powiedzieć wierszyki o wiośnie, tak? Żeby ona chciała od nas odejść. No i oczywiście zaśpiewać na koniec piosenkę. No to zaczynamy. Zaczynamy od kogo? Od Amelki. Proszę. Amelka.
Marzanno, Marzanno, zimowa panno, w słomianej sukience rozpostarła ręce. W lęku drżąca cała, topić się nie chciała.
Prośba do słoneczka. Malutka główka krokusa i śniegiem się pojawiła. To znaczy, że już wkrótce przybędzie wiosna miła. Słoneczko nasze kochane, bardzo się prosimy, ogrzewaj mocno ziemię, zacieraj lody zimy. Pod śniegiem mocno bije, Pani przyrody serce. Słoneczko, wyślij promienie, daj ciepła, jak najwięcej. Urośnie młoda trawa, rozwiną się pąki na drzewach. Dla ciebie, miłe słoneczko, każdy ptaszek zaśpiewa.
Koniec śniegu, wiosna w biegu, już bociany powracają, już skowronki koncertają.
Tu krokusy, tam żonkile spoglądają na świat mile. Trawa zmienia swoją zieleń, chętnie ją polubię jeleń.
Budź się, przyrodo, dookoła, będzie pięknie i wesoło. Słońce teraz częściej świeć, na dwór wzywa wszystkie dzieci.
Naplotkowała sosna, że już przyszła wiosna.
Więc skrzyją się opanują, przyjedą pewnie furą.
Jeż się najeżył srodze, raczej na hulajnodze. Wąż syknął, ja na rowerze, przyjedzie na rowerze.
Kot gwizdnął, wiem coś o tym, przylecę samolotem.
Skąd znowu rzekła sroka, ja z niej nie spuszczam oka. I w zeszłym roku w maju widziałem ją w tramwaju.
Przyjedzie motocyklem.
Nieprawda, bo w karecie. Karecie? Ciuż pan plecie. Oświadczy mnogo krótko, że płynie własną łódką.
A wiosna przyszła spiesznie, już kwiaty anioł śpieszą.
Już trawy przednie rosną i szumie, witaj wiosno.
Witaj wiosna!
Zima odejść nie chce, nocą jeszcze mrozi, śniegiem pruszy jeszcze. Marzanno, Marzanno, ty zimowa panno, dziś cię utopimy, bo nie chcemy zimy. Marzanno, Marzanno, ty zimowa panno, dziś cię utopimy, bo nie chcemy zimy. Odpłyń wraz z lodami daleko do morza, niechaj Wreszcie przyjdzie do nas wiosna Boża. Marzanno, Marzanno, ty zimowa panno, dziś cię utopimy, bo nie chcemy zimy. Marzanno, Marzanno, ty zimowa panno, dziś cię utopimy, bo nie chcemy zimy.